Cześć. Każdy, kto ogląda moje vlogi warsztatowe dłużej niż ten jeden odcinek, na pewno zorientował się, że moje motocykle zbyt długo nie stoją. I wpadłem na pomysł zmiany wizualnej, dźwiękowej troszkę też, wymiany wydechu. Ten, który kupiłem w zeszłym roku, to był GPR, z jakiejś tam wyprzedaży, nie miał DB killerów, nie był cholernie głośny, musiałem go przerabiać, nie wyglądał generalnie dobrze. Więc no cóż, postanowiłem zgłosić się do polskiej firmy produkującej wydechy, czy by nie chcieli mi wysłać swojego wydechu, tak żebym mógł go Wam tutaj zaprezentować. I nie zgadniecie, no nie zgodzili się. Także tyle na dzień dzisiejszy. Cześć. Nie żartowałem, faktycznie nie zgodzili się na moją współpracę, znaczy na współpracę ze mną. Nie przeszkodziło mi to tak czy inaczej zakupić wydech do mojego motocykla, Dominator HP1 konkretnie model. Natomiast z takim zastrzeżeniem, że jeśli on będzie pasował, to możemy tu gadać dalej. No i nie pasował, co zresztą zobaczycie zaraz, ale udało mi się go ładnie dopasować. I kto wie, jeśli trafi się więcej zainteresowanych i zrobicie odpowiedni szum na stronie Dominatora, to są w stanie przychylić się do tego, żeby kolejna marka taka jak Voge miała oryginalne akcesoria do swoich motocykli. A silnik Voge'a 650 DSX, to jak wiecie, to jest konstrukcja bmw G650GS. Wszystkie G650, które inaczej, wszystkie 650, które mają dopisek G, zostały wyprodukowane już w Loncinie w Chinach i ta licencja silnika właśnie została wykupiona przez Loncina i siedzi tutaj. W związku z powyższym, naturalnie rzecz ujmując, wydechy dedykowane do tego silnika powinny być też jakby pasować od G650. Czy tak jest? Nie do końca, ale to mi nie przeszkadza. Rura łącząca z kolektorem dolotowym oryginalnym, powiem Wam tak, gdyby nie średnica, troszkę za duża, to by wlazło tutaj 1 do 1, bez żadnych problemów, po prostu by sobie naszła i wydech byłby zmontowany. Natomiast zaraz zdejmę, upewnię się, ale tutaj średnica jest troszkę mniejsza. W związku z powyższym 1 do 1 to nie będzie się działo, ale nie jest to dużym problemem, żeby sobie to przerobić. I na pewno no, będzie wyglądał nowocześnie, zwłaszcza z tą ala karbonową końcówką. Nie?
I tu ciekawostka, której się dowiedziałem, to nie jest ala karbon, to jest karbon, który Dominator produkuje u siebie. Także taki fajny smaczek.
Nie jest za czysto w Wołdze na chwilę obecną, ale maszyna terenowa to musi jeździć w terenie. Dobra, ja wykorzystam do montażu tego wydechu oryginalne kolanko, które tutaj było dołączone, i te kolanko byłoby nawet pod odpowiednim kątem, bo jest w zasadzie pod takim samym kątem, jak mam tutaj swój adapterek, tylko z tej strony po prostu średnica się nie zgadza i tyle, tak żeby to swobodnie zamontować. Gdyby Dominator zaczął takie coś robić, mielibyśmy gotowy, fajny wydech znanej marki, idealny do Wołgi. Tak 625, jak i innych modeli, ale wiecie, firmy takie jak te, mam nadzieję, że się prędzej czy później przyczynią do tego, że takie akcesoria będą się pojawiały do tego typu maszyn, które są coraz bardziej, coraz częściej są popularne na naszym rynku. Patrzcie na 900, co się dzieje z 900 na chwilę obecną z Voge'a, jak rozchwytywana jest, mimo że ludzie już to kupują i tylko dlatego, że no gdzieś jest już legenda tej marki stworzona, taka, nie inna. I chcą te motocykle, bo jest dobra cena, świetne wyposażenie i no i cóż, jeżdżą poprawnie. Dorobiłem sobie tulejkę z oryginalnego kolanka, która wejdzie mi tutaj jako adapter do wydechu. Jest oczywiście nacięta tak, żeby się ścisnęła cybantem, dała się ścisnąć cybantem. I teraz zaraz cybancik od dołu. Ops. Proszę bardzo, jakby stąd był. Nie lubię tych gum zakładać. Ale który facet lubi zakładać gumki? Dobra, zamontowany. Wyjątkowo wysoko sobie go puściłem. Ale zobaczymy, jak to działa. Jest głośno, ale zupełnie inaczej. Tu nie ma przedmuchów, to jest bardzo cenna informacja. Tutaj delikatnie.
Zdecydowanie teraz lepiej wygląda, co? Elegancko. Albo i nie. Finalnie udało mi się dopasować go tak, żeby nie było żadnych przejściówek. Natomiast to, co widzieliście przed chwilką, to jest dźwięk bezpośrednio po założeniu. Z DB Killerem Medium to się chyba nazywa. I co tutaj dużo mówić, no drze to papę. Fajnie na tor, fajnie poza miastem, w mieście troszkę za głośno. Natomiast finalnie założyłem sobie, dorobiłem sobie po prostu kawałek dłuższego DB Killera na wyjściu. Dospawałem tam końcówkę z poprzedniego wydechu i w tym momencie, moim zdaniem, wydech brzmi tak, jak brzmieć powinien. Nie jest głośniejszy tak naprawdę od oryginału, ale na pewno ten dźwięk jest taki bardziej soczysty. No i tyle. Dam Wam go w tym momencie posłuchać i pokazać, jak maszyna teraz jeździ. Bardzo często pytacie mnie o mapę do Voge'a, ile dała mocy i tym podobnych innych rzeczy. Jeszcze raz powtórzę, nie wiem, nie mierzyłem go na hamowni, nie był strojony bezpośrednio na hamowni, co może prędzej czy później zrobię. Zmieniłem zębatkę na ząbek mniejszą i w tym momencie jest to totalny przycinak do jazdy terenowej. Po asfalcie rzadko kiedy nim jeżdżę, więc nie jest mi potrzebna prędkość maksymalna, natomiast dalej, wiecie, wartości rzędu 160-170 km na godzinę chyba są wystarczające dla każdego, przynajmniej dla mnie. W każdym razie, czy warto odblokować sobie Voge'a? Nie, nie wiem. Jeśli lubicie tego typu motocykl i podoba Wam się tego typu rozwiązanie z jednocylindrowym silnikiem wibrującym w ramie i ten motocykl po prostu przypada Wam do gustu, kupujecie go, nie wiem, używkę, tak, wtedy zrobienie mapy jak najbardziej ma sens. Kupując nowy motocykl, jeśli konkretnie się nastawiacie na to, bo Wam pasuje wizualnie czy gabarytowo, spoko. I wtedy można rozważyć zmianę tej mapy. Natomiast w innym przypadku jest tyle fajnych maszyn do wyboru, że nie wiem, czy Voge jest akurat tym, w którego chcielibyście wchodzić, a są ciekawsze, tańsze, no może nie tańsze, ale w podobnych pieniądzach są w tym momencie naprawdę równie dobre maszyny, kulturalnie pracujące i na dzień dobry mające więcej mocy. Chyba że jesteście tylko ograniczeni do A2 i tej mocy po prostu mieć oficjalnie nie możecie więcej. No, to tyle.
Podejrzewam, że pojawi się z raz czy dwa takie pytanie, czy na pewno wydech przelotowy to jest dobry pomysł przy oryginalnej mapie. Jak się okazuje, nie zawsze. Znaczy nie zawsze jest to dobry pomysł. Zazwyczaj przerabiając wydech przydałoby się też i wprowadzić odpowiednie modyfikacje w mapie zaponowej. I ja takie też mam wprowadzone. Znaczy inaczej, przelot został uwzględniony przy robieniu mapy. Także w teorii przynajmniej mój motocykl nie powinien stracić ani muszu po dodaniu tego wydechu. I faktycznie nie mogę powiedzieć, żeby tej mocy mu brakowało. Rozpędza się do prędkości wyższych niż standardowo są zakładane. Mocy ma pod dostatkiem w każdym zakresie obrotowym. No i na pewno zdecydowanie przyjemniej brzmi niż wydech oryginalny. A co najistotniejsze w tej całej przeróbce, dlaczego to jest dla mnie istotne, to wiecie, są elementy w tym motocyklu, który jakby nie było w takim terenie jak teraz widzicie, głównie się porusza. Są takie elementy, które jakby można byłoby z motocykla zdjąć, co by było lżej. Ale ja też lubię mieć motocykl maksymalnie uniwersalny do tego, co robię. Czyli kufry mi się czasem przydają, a nawet czasem często. Więc nie chciałbym demontować stelaży, a te ważą. Osłona pod silnikiem, no oczywiste, że jej nie zdejmę. I kilka takich innych pierdół. Natomiast założenie lekkiego, leciutkiego wydechu, który zamiast 7,5 kg waży niecałe 2, wydaje mi się dość rozsądną redukcją masy.
Give me what I'm looking for.